Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Gabryś, czyli ja, i dzisiaj bym chciał wam pokazać wszystkie moje LEGO. Pierwszy to jest taki batyskaf. Zaraz wam go pokażę z bliska, dobra. Jest to taki batyskaf. Rusza rękami. Tutaj. Ojeju, chyba mu się coś złamało. O. Rusza rękami. Tutaj swoimi. W prawo, w lewo. Kręci nimi. Czekajcie, bo tutaj coś się mu oderwało. Otwiera mu się kapsuła. Proszę, tak wygląda w środku. O. No i tak. To jest taki, to jest model, jak sami y, widzicie, y, S zero trzy, y, to znaczy trzy zero dwa. Ups. trzy zero dwa. trzy zero dwa. I to na tyle. Dobra, dalej. Jest to teraz taka łódź. Tutaj ma czub. Mhm. Jak, jak widzicie, tutaj ma wyrzutnię rakiet na swoim grzbiecie, która strzela. Także o ile mi się uda w to trafić. U. Chyba nie żyje. Tak. Ta wyrzutnia razem z samą w sobie łodzią jest bardzo fajna.
Mm, ono od, ono od razu mi się spodobała. Dobra, może teraz wam pokażę ludki. No tu jeszcze dwa duże, ale to zobaczcie potem. To jest nurek. O, czerwony. Podnosi, podnosi mu się tu. O. Um, I wygląda tak. Bardzo fajne. Dalej. Tutaj jest też taki ludek. Też mi się podoba. Pomarańczowy. Też nurek. Dobra. Teraz rekin. Czekajcie, jeszcze tutaj. Hmm. Teraz jeszcze tutaj jest taka pani naukowiec. Ona powinna teraz siedzieć w batyskafie, ale nie siedzi. Dobra. Tutaj kierowca helikoptera. A do helikoptera zaraz przejdziemy. I ostatni już ludek. To jest taki ludek ze Star Warsów. Jakby zielony człowiek <laughs> świnia. A więc dalej. I helikopter. Helikopter to jak na razie największy mój pojazd. I on tutaj spuszcza tak hak. O, panie haku, pan się nie spuszczaj. Więc bardzo fajny. I on tak może się spuszczać i spuszczać, i spuszczać, i spuszczać. Aż w końcu go zacznę wciągać i wciągać, i wciągać. Już mnie palec boli od tego kręcenia korbką. Okej. Teraz. Hak już wam pokazałem. Więc teraz spójrzcie. Kręcą mu się śmigła.
I tutaj z tyłu otwiera mu się bagażnik. Tam w bagażniku są dwa takie pistolety i jeden walkie-talkie. Dobra, możemy zamknąć klapę. Tutaj mu się po... Co to ci tam? O, okej. Odpadło mu coś. Okej, pan helikopter, spójrzcie. Podnosi tutaj. Z drugiej strony oczywiście też. I tutaj, żeby mógł tutaj ludek wsiąść, trzeba zdjąć tą klapę i tadan. Tak się prezentuje helikopter.
Pomóżcie mi.
I teraz tym razem budowla.
Pomóżcie mi.
Okej. Ta budowla prezentuje się tak. Spójrzcie. Tutaj się ta, ta tratewka się tutaj podnosi i opada, da. <laughs> Opada, da, da. I opada. Ale tutaj ten most też się podnosi i opada, da, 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 da. <laughs> Panie mościsko, widać tutaj pana. Pana trzeba, o. Teraz ta budowla tak się prezentuje z góry. I tutaj jest jakieś tam kręcidełko. I teraz spójrzcie, teraz, teraz, teraz wyrzutnia rakiet. To się zdejmuje i tam w środku wygląda tak.
A więc to na tyle jak na razie. Za niedługo dostanę nowe LEGO, więc będzie nowy filmik. I no, więc wiecie, no to na razie buziaczki. Pa, pa.